Hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie po raz kolejny w Mordorze. Słuchajcie, większość misji będzie polegała już teraz na naznaczaniu kolejnych dowódców i władców, ale mamy również na mapie kilka fajnych misji związanych z łowami, związanych z tym krasnoludem, z którym mieliśmy przyjemność spotkać się ostatnio i to jest właśnie coś, co chciałbym zrobić mimo wszystko w pierwszej kolejności. Nauczymy się nowych technik polowania, nauczymy się kilku, myślę, przydatnych rzeczy, które no mam nadzieję w jakiś sposób pomogą nam w wykonywaniu kolejnych zadań. Zdaje się, że zbliżamy się powoli do etapu, w którym będziemy mierzyć się z białym gargiem, guargiem, jak się nazywają te stworzenia, już nie pamiętam. Ruszamy na łowa. O, mamy nawet teraz informację o nim. Zanim stawisz czoła białemu Graugowi, Torwin, Boże, ja nigdy nie mogę się nauczyć tych ich nazw. One są takie trudne, tak mi się mylą w głowie, bo jedna jest podobna do drugiej. Torwin musi nauczyć się jeszcze kilku rzeczy o polowaniu i to też zrobimy w dzisiejszym odcinku. No przynajmniej na jego początku. Będzie wstawka? Będzie.
I hope you're not put off by my wee scars.
Oh, not at all. I actually have a few of my own.
<laughs> Oh, I'll bet. What type of battle scars did you get from the Black Gate, eh? Splinters? <laughs> Oh, or did you scar your voice telling your soldiers to head into battle?
Tread lightly. My scars run very deep.
Huh. The mighty Graug. He gave me these. And he also took my hunting partner.
So, what now?
Well, another lesson for you, my captain. <clears throat> Maybe you'll even come out of this one unscarred.
Gość jest świetny, uwielbiam go, po prostu ta postać jest tak fantastyczna, że chętnie zobaczyłbym więcej tej postaci w tej grze albo w kolejnych częściach.
So, what backward lesson do you have planned this time, eh? Shooting Crebain to prepare us for the mighty Graug?
You want to hunt Graug? Then so you shall. But not just any Graug. This is a rare one. It's territorial, strong enough to claim land as its own. And you and me, we're trespassing. Tell me, Captain, you ever slay a Graug before?
Today will be the first of many.
Now you're talking like a hunter.
Serio?
Got a feeling in my gut you may survive this, Captain.
To już to?
Oh, since that's the largest part of you, I like those odds. So I assume you have a plan to kill this Graug.
I do, Captain. And since you're so good at taking orders, I'll tell you how, step by step. Step one, when he's crunching on an Uruk, sneak up behind the giant beast and bleed the bastard's ankle.
But why not his throat?
There is one place Graugs aren't covered in spiky scales. They don't call a weakness a Graug's heel for nothing.
You want me to sidle up to this beast?
If you can manage it without being crushed, yes. There it goes.
No już go widzieliśmy obok przecież.
What a fine, fine specimen.
And it'll meet a fine end.
Dobra, mamy zakraść się od tyłu i godzić go nożem. Okej. Okej, musimy pamiętać, tak jak nam tutaj napisali, że zadanie O fuck. Nie widzisz mnie, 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 nie widzisz, nie widzisz, nie widzisz, nie widzisz. Na górę. O fuck, widzi mnie.
I have to pierce its ankle if I...
Dobra, <laughs> porobimy to. Kurde, myślałem, że on się odwróci. Myślałem, że wiecie, gra stworzy nam dogodną sytuację, żeby się do niego zbliżyć.
There it goes. What a fine, fine specimen.
And it'll meet a fine end.
Tak, spokojnie, już wszystko teraz wiem. Chowaj się, misiek, tutaj, nie daj się zobaczyć.
The ankle, Captain. We discussed this.
Pięknie. Zadaliśmy mu ogromne obrażenia z tego, co wiem, ale zwabi to Karagory.
Step two, Captain. The will attract Caragors. Jump on one before she jumps on you. Your speed will now match the Graugs. Get her to chase you.
Wejdzie na górę?
I'll be waiting.
That will be quite a ride.
Wsiądź na Karagora. Dobra, gdzie one są? Gdzie one są? Zbiegną. Jeden stay czysto.
I need a Caragor for speed.
Chodźcie, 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 chodźcie. Nie, ty odejdź, ty odejdź, ty odejdź. Kurde, dałem dupy. Jeszcze raz. O! Nie zdążyłem. Nie, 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 nie. Poważnie. Od polowania mi przerastają. Nie, tak naprawdę za pierwszym razem, kiedy w to grałem, zrobiłem to za pierwszym razem. Jestem lekko zaskoczony tym, że teraz mam problemy. Tylko nie pamiętam już, którym się, słuchajcie, zbliżało do Karagorów, jak może było na nie wsiąść.
I need a Caragor for speed.
Nie! Spieprzaj!
Musicie podejść, chłopaki, do mnie. No. Zbliż się. Serio! Musiałeś skoczyć, nie?
I need a Caragor for speed.
Dobrze, mam go. Przewrócony do dojechania.
I'll distract
Co teraz? Co teraz? Co teraz? Zwab...
while you, Captain, shoot him in the head.
Chodź.
Sounds easy enough.
Tup, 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 tup.
Right, Captain.
Aha, i pewnie krasnolud na niego zeskoczy z mostu, tak? Nie, on jest na dole. Czy nie jest na dole? Chodź, chodź. Chodź.
Here you? I've slain bigger Graugs when I was a wee boy and my beard was only 3 inches long.
Dobrze, wskakuj!
3. Shoot it in the head.
A, ogłusz go, czyli pewnie muszę odjechać w tą stronę i zrobić coś takiego. Już? O, widzę, się nie pieprzy. No tak, teraz każdy jego ruch będzie zadawał mu dodatkowy ból.
What's step 4?
There is no step four. It should be dead. You must have done it wrong.
I'm following your orders!
A czy mam go zabić, czy co mam zrobić? Zyskujesz umiejętność dosiadania ogłuszonego grauga. Aby wsiąść na ogłuszonego grauga, podejdź do niego i naciśnij R1. Możesz również nacisnąć R1, aby dosiąść go z góry. Gites.
I have an idea.
What are you doing? You can't ride a cow.
Quick time eventy, powiadacie, dobrze? Damy radę? O, fuck! Za późno. Nie, zdążyłem. Ale fuks. A nie miałem nawet kciuka na tym. <laughs> Na analogu. Dobra, ciśniemy, zrobimy małą tutaj czystkę. Atakuj, atakuj, tup, tup, pięknie. Ale piękne czystki, ale piękne combo. Dobrze, jedziesz. Ale to pięknie czyści.
A mam pożreć ich jeszcze, to zjedz jednego, zjedz sobie tego. Ilu ich tam jeszcze jest? Został jeden. No to już celu dodatkowego nie zrobię. Trudno.
Your life ends with the sting of my blade.
Okej, możemy zabić teraz naszą bestyjkę, chociaż robię to z bólem serca, bo jednak mógłbym się jeszcze przydać, mogłem się nim jeszcze troszkę pobawić.
I say, it's a wee bit unusual to ride a Graug.
Nothing like a little improvising, eh?
All right, Captain. That's it. You showed instinct, gumption, and respect. Training's over. Got guts? Let's go spill some, eh?
The darkness of Mordor doesn't seem to touch that dwarf.
Okej, teraz...
The Seven Rings of Power did not turn the Dwarf Kings to wraiths, as the Nine Rings did to man. They are as stubborn as stone and cannot be dominated by evil. That is why Sauron has sworn to destroy them.
Dobra, słuchajcie, widzę, że zostały jeszcze jakieś misje z krasnoludem do zrobienia. To nie była ostatnia misja łowiecka na szczęście. Chociaż to trochę dziwne, bo ten rzadki Graug to chyba jednak jest jedna z potężniejszych bestii, jakie można znaleźć w tej grze. No nic, zobaczymy, co tam jeszcze na nas czeka. Kolejna misja, jak rozumiem, z dowódcami rozpoczyna się tutaj. Po pętaniu Marweny przez Sarumana, potrzebuję twojej pomocy w znalezieniu mikstury i w wyleczeniu matki. To jednak jest misja ciut chyba inna niż się spodziewałem, ale to nic, bo wykonamy ją również dziś.
I don't care if the wraiths are safe, the well-being of the Queen.
Milady, this does not feel safe.
Attacking the camp would be ill-advised.
He's on our side. I have no choice, Talion. I need my mother's elixir.
Even the stranger says this is a fool's errand.
I know who she reminds you of, Talion. She is of this world. You are not.
Enough! We attack as planned.
I will take care of the orcs.
We could follow behind unseen.
We get the medicine and we leave.
The White Wizard has taken his toll on the Queen. Only in stealth can we clear a path so Lithariel and the men may find the elixir.
Emotion fogs your way. Risk without reward is recklessness.
This medicine will clear the Queen's mind and lead to answers of your past.
Then may truth justify our alliance with these people.
Wejdziemy tędy? Chyba dam radę, co? Tu pewnie jest jakiś strażnik w wieżyczce.
Look, don't call me crazy, but I heard that strange sound again.
Problem jest taki, że mamy zabić naprawdę sporą liczbę przeciwników, nie wywołując przy tym alarmu. To nie powinno wywołać alarmu, to powinno być uznane raczej za... No, za cholera wie co. Jeszcze jakiś żyje? Nie. Czy jest już czysto? Jest już czysto. Pięknie.
They must know that she will risk everything to protect their queen.
She knows without the keystone, the arch will fall.
Tu jest kolejna strażnica. Wieżyczka strażnicza raczej.
Don't ever try to skip out of weapons drills. Here, you don't want the boss getting
A, ale nikogo na niej nie ma. No to dobra, to lewamy typa.
It's not about upsetting the boss, you dummy! You'll never stand a chance against
Tam się jakaś żółta czacha wyświetla, co chyba oznacza, że ej, chłopaku, złaź stąd w ogóle, co ty sobie wyobrażasz? Co oznacza chyba, że będzie tam jakaś większa zadymka do zrobienia. Więc zostawimy to sobie na koniec. A tu na kolegę możemy chyba nawet naskoczyć, nie?
Graug broke loose and now someone's got to go get it back.
Nie, nie możemy, trudno.
We've got better things to do. I say leave it roam. Maybe it'll stomp on a few ghouls.
Koleś jest tu na dole, ale jemu nic chyba nie zrobimy.
That man filth has turned so many Uruk against us.
No, nie mogę.
It's getting hard to know who to fight.
No to nic, nie musimy nawet się z nim... O, fuck, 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 fuck. Ty mi nic nie możesz zrobić. Dobrze. Czy są gdzieś tu strzały? Są tutaj strzały, także do nich sobie najpierw... Chłopaku, zejdź, jak ty kombinujesz, nie?
I ain't afraid of no Caragor.
Jak mnie to wkurza.
Next one I see, I'm
Strzały zebrane.
You should be afraid of them.
To fantastycznie, wejdź na górę.
Just one of them could tear you apart.
Wow, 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 bo jeszcze mnie zaraz zobaczysz. Okej, czy tutaj da się was jakoś łatwo i wygodnie posprzątać?
You heard it too. Don't act like you ain't.
Tu ktoś jest na wieżyczce, co? Czy nie?
Nothing but tails spread about by the menfolk.
Nie, to ktoś z przodu. A, to jest ten, co go widzę tu.
What was it that came out of nowhere and cut Dwarf in two?
Dobrze.
Why stain our hands with Uruk blood when a Caragor can do it in our stead?
What was that noise? Nothing here.
Uwolnijcie Karagora. No nie, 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 nie. Mnie naprawdę?
Jedziesz, Karagor, tam. Czysto? Czysto, dobrze. No chyba nie.
Thariel strides adventures.
Wessę sobie z niego energię i na tym... Nawet nie musiałem, bo widzę, że mam strzał na maksa.
I can see why men follow her conviction.
Dobra, a ta część terenu oczyszczona, została nam jeszcze jedna.
See the look on those rangers' faces when our Lord came knocking on their door at the Black Gate.
Bo ty tam cały czas jesteś, Mendo. Dobra, to sobie ciebie sprzątniemy w takim razie, bo mi będziesz tylko przeszkadzał. Tak samo zresztą jak tamten kolega. Dobrze.
Them slave masters at the mines need to work their socks off.
Aha, super. No dobra, ciebie w takim razie też musimy sprzątnąć. Bo nam się nie kalkuluje pozostawianie cię przy życiu. No i tam są strzały, ale tu też są strzały gdzieś po drodze. Tu są na przykład, dobra, tyle nam starczy.
Rats. I was looking forward to testing my blade too.
Kto to jest? Co to jest?
Luga.
Ma tylko mocne strony, zwróćcie uwagę. Koleś nie ma słabych stron, to dopiero jaja.
Wish we didn't have to go wherever we're told.
Co my tu możemy zrobić? Możemy na pewno to strącić.
Take a
Co to zrobi? Zobaczmy, czy da się go zabić z ukrycia.
back to earth! Blood! Blood for the Dark Lord!
Czy to nim sponiewierało? Sponiewierało. I dobij gnoja. Idealnie. Jeden koleś nam gdzieś uciekł, ale to już nic, tak? Wyczyściliśmy wszystko.
Did you find what you needed?
Yes. Take this to the Queen immediately.
I doubt any medicine of men will cure her queen.
Let's hope that it heals your mother.
We found this message. Orc leaders plan a gathering by the fishing village. We can prepare an ambush. I owe you a great thanks.
I'm glad to be of assistance.
We are lucky to have you.
These are not your people, Talion. Remember your wife and son.
Na luzaku, Boże, żal się pienisz.
Well, I mustn't keep you.
Yes.
Every moment is precious.
Ale informacja o zasadzce akurat może być dla nas również bardzo istotna, więc dobrze, że wpadła w nasze łapki. Misja wykonana, exp przyznany.
Lithariel's strength shines through her leadership.
It's reflected in the eyes of her people with respect rather than fear.
Zobaczmy, jakie umiejętności odblokowaliśmy. A naznaczenie faktycznie mieliśmy już zrobione wcześniej. A musimy zdobyć kolejny szczebel prestiżu, jak gdyby, żeby odblokować te rzeczy z dwóch niższych rządków. No to troszkę jeszcze nas czeka, ale mamy i tak dużo rzeczy do odblokowania tutaj. Zabójczy mroczny cios. No to wyglądało całkiem nieźle, tylko bałem się, czy będę w stanie to wykorzystać w trakcie gry. Wessanie w walce. Rzadziej bym chyba z tego korzystał, a to jest szybki rzut, to już w ogóle odpada. To myślę, że w takim razie polecimy z tą umiejętnością zabójczy mroczny cios i postaram się od czasu do czasu to wykorzystać. Bierzemy. Rzućmy też okiem na atrybuty. 175 to jest za mało, żeby kupić coś sensownego, bo nie potrzebujemy miejsca na runy, bo runy wiele mi nie dają, niestety. Runy są raczej słabe w tej grze, zdecydowanie wolę rozwijać te umiejętności główne. Dobra, słuchajcie, w takim razie zrobiliśmy sobie dwie misje, jedną ścieżki głównej głównej, drugą ścieżki nie do końca. W sensie uważam, że te misje, prawda, łowieckie są takie gdzieś tam na przyczepkę. Są bardzo fajne, są właściwie fajniejsze od misji głównych, ale są na przyczepkę. Dobra, w każdym razie na dziś to wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa!